Siema, tutaj Seba z osiedli. Przyszliśmy do lasu, bo tu się frajerów kroi. No, tutaj taka pałeczka teleskopowa przygotowana. Jakby się któryś sadził, to wpierdol będzie miał. To co, lecimy z odcinkiem. No, jak się jakiś frajer sadzi, to bierzecie, kurwa, frajera, partyzanta, kurwa, napierdalacie. Przekopę, kurwę. No, i chuj. Drugie, jak przyjedzie policja, no, to kapturek na łeb. Ludzi nie znamy, a jak podejdzie policja, no to on tam poszedł. Tam o, kurwa, pobiegł, spierdolił, kurwa, tam. O kurwa, frajer! Jak Luke Skywalker, kurwa, na frajera!
Na przypale, zarobek no to balet. Każdy lubi zaszaleć, wódka, furia, ruchy niekontrolowane.
No, a więc pokazałem wam, jak, kurwa, napierdalać frajerów na osiedlu, jak spierdalać przed policją, gdzie pokazywać, kurwa, jak sadzić się do frajerów. No to siemano, kurwa.